Proszę Państwa, i co z tego wszystkiego wynika? Co wy pamiętacie z tych programów? Ja 20 lat uczestniczę, już tu chodzę, u mnie w biurkach się nie mieszczą materiały dotyczące restrukturyzacji PKP. 20 lat, proszę Państwa. Wtedy miałem tylko 30, teraz już mam ponad 50. Staję się dziadkiem przez to wszystko, a restrukturyzacja jak się toczyła, tak się toczy, że przychodzimy tu co rok, co półtorej roku. I czy o to nam tylko chodzi? O to, żeby ta kolej tak się staczała? I proszę Państwa, co my właśnie pamiętamy z tych programów? Nazwy. PDO właśnie. Program Dobrowolnych Odejść. To jest jedyna polityka, która jak coś się dzieje, to uruchomić PDO. I wtedy właśnie zachęca się do odejścia. Z moich czasów właśnie premier Donald Tusk właśnie mówił, gdzie jest ileś tam milionów działaczy Solidarności w swoim przemówieniu na zjeździe. Gdzie te miliony? No gdzie jak, proszę Państwa, jak przedsiębiorstwa, które liczyło 400 tysięcy, gdzieś 20 lat temu zostało nas tylko 100 tysięcy. Gdzie ci są wszyscy ludzie? Na urlopach, na emeryturach, na zasiłkach, sami nie wiemy, gdzie są, prawda? Firmy pozakładali, nie pozakładali. Znacie kolejarzy, którzy prowadzą biznesy, którzy prowadzą Bóg wie jakie inne interesy. Niestety. I ta restrukturyzacja właśnie tak wygląda. Mam nadzieję, że będąc tu wszyscy razem, doprowadzimy do tego, że polska kolej będzie dalej funkcjonowała. Widzę tu kolegów, mamy przecież czapki, nasze orzełki, o to też walczyliśmy przecież. Nasi właśnie dziadkowie, ojcowie pracowali na kolei. Także mam nadzieję, że spotkamy się i będzie to jeszcze, będą to polskie koleje państwowe. Dziękuję bardzo.
Te komitety działają i powinny działać w każdym zakładzie. Wróćcie do tych komitetów, wróćcie do koleżanek i kolegów, przekażcie im to, co dzisiaj tu było powiedziane i przekażcie to, że kolejarze nie są baranami, które się dadzą bezkarnie prowadzić na rzeź. My jeszcze żyjemy, my jeszcze jesteśmy w stanie zmienić to, co nam rozpisano na nuty. My nie jesteśmy niewolnikami i nie pozwolimy nad sobą zrobić targu. Wróćmy do zakładów i wypełnijmy to, ja wam daję słowo honoru. Z tymi kolegami, z nim. Jeszcze dzisiaj się spotkamy. Zapraszamy inne centrale związkowe, żeby się przyłączyły. W najbliższym czasie będą komunikaty Komitetu Protestacyjno-Strajkowego, żebyśmy je w 100% wykonali. Bardzo was o to proszę. To jest nasza jedyna szansa.